Hej Wam, cześć, ja nazywam się Klaudia i witam Was w moim już drugim odcinku na tym kanale. To będzie odcinek, którego no nie mogło zabraknąć, jeżeli ktoś wraca z Korei Południowej i interesuje się właśnie pielęgnacją. Chciałabym Wam pokazać produkty, jakie udało mi się kupić w Korei Południowej. To będą produkty do pielęgnacji, ale też perfumy, które mnie urzekły. Bardzo chciałabym Wam je pokazać, ponieważ nie znałam tej marki wcześniej. Większość tych kosmetyków, jakie kupiłam, kupiłam w Olive Youngu. Olive Young to jest taka bardzo popularna sieć drogeryjna w Korei Południowej. Praktycznie na każdej ulicy widziałam jakiegoś Olive Younga. To jest coś takiego jak Rossmann i Hebe w Polsce. Kupując te kosmetyki, bardzo zwracałam uwagę na, na opinie, rankingi. Starałam się też dopytywać panie ekspedientki o ich opinię, co jest aktualnie popularne w Korei Południowej, co jest kupowane przede wszystkim przez Koreanki właśnie. Wiecie, bo czasami te produkty są popularne wśród turystów albo na takich rankingach, które są budowane właśnie pod turystów, a co innego może być takiego popularnego wśród, wśród Koreanek. Także jeżeli ktoś właśnie umiał mówić po angielsku, bo z tym rzeczywiście w Korei Południowej był problem, ale zdarzyło się tak, że te panie mówiły dużo lepiej ode mnie, to zawsze staram się właśnie dopytać o ich radę, opinię. I dzisiaj chciałabym Wam pokazać te produkty, które u mnie się naprawdę sprawdziły, których ja byłam ciekawa. No i co? Ruszajmy. Pierwszy produkt to jest olejek do oczyszczenia twarzy. Olejek marki Ma:Nyo. On mi się generalnie bardzo dobrze sprawdza. Czuję, że moja twarz przede wszystkim nie jest tłusta w momencie, gdy spłukuję ten olejek wodą. Bardzo dobrze oczyszcza pory, bardzo go Wam polecam. Ja stosuję ten olejek przed spaniem, stosuję go na noc. Rano go nie używam, rano używam tylko pianki, ale w zależności od Waszej pielęgnacji. Generalnie z czystym sumieniem mogę Wam go polecić, jest bardzo fajny. Dużą część kosmetyków w Korei Południowej możecie kupić w dwupaku, czyli jeden plus jeden. I ten olejek właśnie udało mi się kupić w takim dwupaku. Mam takie opakowanie refilowe, zobaczcie. No i jak tamto opakowanie mi się skończy, to ten olejek przelewam do opakowania i mam drugi produkt. Kolejnym produktem, jaki chciałabym Wam polecić, to jest pianka do oczyszczania twarzy. Pianka jest marki Torriden, o tak wygląda. Ja jestem z niej bardzo zadowolona. Jak umyję nią buzię, to nie czuję, żeby była wysuszona. Czuję, że jest dobrze oczyszczona, że te pory rzeczywiście się bardzo dobrze oczyściły i przede wszystkim ta pianka jest w stanie zmyć mi ten olejek. No, to jest najważniejsze, prawda, żeby sobie nie zatkać tych porów. Także bardzo Wam polecam. Kolejnym produktem, jaki chciałabym Wam bardzo polecić, uwielbiam ten tonik, a w zasadzie takie Calming Water Pady, czyli płatki tonizujące. Te płatki marki Carrot Carotene, w sumie one się tak nazywają, ale marka jest Skinfood, one tak wyglądają. Pamiętam, że kiedyś w Rossmannie były ich maseczki do twarzy.
Teraz nie, nie widziałam nigdzie tej marki Skinfood, a bardziej tych płatków tonizujących. Ja je uwielbiam, naprawdę. Na początku, jak zaczęłam je stosować, to zobaczcie, one, one tak wyglądają. Brałam po jednym płatku i kładłam po jednym płatku na policzek. Teraz już ponad połowę płatków mi się skończyła, więc zaczynam oszczędzać. Biorę po prostu jeden płatek i jeżdżę sobie nim po twarzy. Świetnie nawilża. No przede wszystkim nawilża. Nigdy nie miałam czerwonej buzi po tych płatkach. Czuję, że moja buzia przestaje być, wiecie, taka ściągnięta po, po oczyszczaniu. No generalnie świetne, świetne. Pamiętam, śmiałam się do, do koleżanki, co ja zrobię, jak mi się skończą te wszystkie produkty. Będę musiała iść na jakąś operację plastyczną albo nie wiem, jakieś zabiegi pielęgnacyjne. Na szczęście właśnie większość z tych produktów można kupić w Polsce. No i jasne, że są dużo droższe, no ale wiecie, no polecam Wam, naprawdę super płatki. I drugi produkt, jaki chciałabym Wam pokazać, jeśli chodzi o tonizację, no to jest produkt, który polecała mi bardzo gorąco właśnie ekspedientka. I to nie było w Olive Youngu. Ja ten tonik kupiłam na Myeongdong, takiej bardzo, bardzo popularnej dzielnicy dla turystów. Trochę bałam się tam kupować produkty, bo właśnie obawiałam się tego, że może niektóre z nich są tylko, wiecie, takie typowo turystyczne, że Kore-, Koreanki w sumie tam nie kupują i, i tak dalej. No ale y, widziałam, że, bo mowa o tym toniku właśnie, zobaczcie. O, to jest tonik marki D A V. Przed zakupem poczytałam sobie o tym toniku, bardzo dobre były opinie i to jest jedyny produkt na tym filmiku, yy, którego jeszcze nie używałam. Ale chcę Wam go pokazać, zobaczcie, jaki ma kolor. To jest jedyny tonik, który mam, który ma właśnie taki zielonkawy kolor i tu jest napisane, że jest eco-friendly, no i generalnie bio i wegański. No ale zobaczcie, jest zielony <laughs> i no i pani, bo ja ją poprosiłam o coś takiego super nawilżającego właśnie, od razu poleciała mi właśnie po ten tonik i widziałam, że zostały dwa ostatnie. No i generalnie jak zacznę go używać, to mogę zrobić update i dam Wam znać, czy rzeczywiście jest taki dobry, jak, jak mówiła mi ta pani ekspedientka i jakie opinie czytałam o tym produkcie. No, nie mogę się doczekać, żeby, żeby go spróbować. Jeszcze kończę swój poprzedni tonik, także jeśli go spróbuję i będę pamiętać, żeby Wam dać update, to Wam powiem. Kolejnym produktem, jaki chciałabym Wam pokazać, to są sera. Pierwsze serum, bardzo popularne, delikatne serum, to jest akurat z propolisem i niacynamidem marki Beauty of Joseon. Są jeszcze inne wersje, ja też bardzo lubię tą wersję z ryżem i niacynamidem. Ten jest akurat z propolisem i niacynamidem. Kolejne serum, serum marki Goodal. Jest to serum z witaminą C. I ta marka Goodal jest naprawdę popularna w Korei. Mam od nich zarówno właśnie to serum. O, proszę zobaczcie.
Mam od nich to serum, jak i krem pod oczy. Teraz chciałabym Wam pokazać jeden z moich ulubionych kremów. Krem marki S Nature. Tak wygląda. O, i tu możecie właśnie zobaczyć, że on jest pakowany w takim dwupaku. Jeden standardowy rozmiar i drugi taki malutki do, do samolotu czy coś. Krem mi się bardzo dobrze sprawdza. On jest, on jest rzeczywiście taki gęstszy. Ja go polecam używać na noc. Bałabym się go stosować na dzień, bo on mi troszeczkę daje taką tłustszą powłokę. Tutaj widzę, że on jest właśnie z pantenolem, to mi się w nim bardzo podobało. To jest po koreańsku, to nie przeczytam. Ma kwas hialuronowy, kolagen, co tu jeszcze jest, skwalan. Generalnie takie składniki mocno nawilżające, ale ja go polecam na noc. Ja go stosuję co, co drugą noc. Mm, tak, tak. Ale jest bardzo fajny. Już się zbliżamy do końca. No i ostatnim krokiem w mojej pielęgnacji jest oczywiście S P F. Ja Wam też powiem, że z początkiem jesieni zaczęłam stosować retinol, więc ten S P F no jest, jest takim must have dla mnie. Ja jestem mocną fanką tego S P F-u od Holiki, wiecie, tego zielonego, też bardzo popularnego. No i ja go głównie stosuję. W Korei jednak kupiłam sobie nowe S P F-y marki Beauty of Joseon. Też je możecie spokojnie kupić w Polsce. Ja sobie kupiłam te dwie wersje. Jedną z właśnie ryżem i witaminą B pięć, a drugi też jest z ryżem, ale z probiotykami. One tak wyglądają, wiecie, jeden jest bardziej niebieski. Korzystałam już z tego niebieskiego, jestem z niego również zadowolona. Za wiele Wam nie powiem, bo dopiero zaczęłam korzystać z tego, z tego S P F-a. Nie pozostawia na mnie takiej mega tłustej warstwy, też nie czuję, żebym się świeciła jakoś bardzo, bardzo mocno. Ja ogólnie lubię markę Beauty of Joseon, mam od nich też maseczkę na twarz ryżową z miodem. Fajne mają te kosmetyki, no fajne mają. Nie jestem wielką ekspertką w pielęgnacji, ale mam nadzieję, że kogoś ten filmik zainteresuje. Ja sama lubiłam oglądać takie filmiki przed wyjazdem do Korei. Nawet jak nie myślałam jeszcze, że rzeczywiście pojadę, że spełnię to marzenie. No także pomyślałam, że wrzucę. I już na sam koniec chciałabym Wam pokazać coś, czego nie planowałam kupować. Ja będąc w Korei myślałam, że się skupię, skupię no właśnie przede wszystkim na pielęgnacji, prawda? Ale y, mieliśmy taki jeden dzień, gdzie wypożyczyliśmy właśnie hanboki, czyli ich takie tradycyjne stroje. Chodziliśmy sobie po pałacach i w okolicy y, pałaców zaczepił mnie jakiś pan Koreańczyk, dał mi y, taki papierek zapachowy, wiecie, z perfumy po prostu. I kurczę, no uciekłam, bo bałam się, że te perfumy kosztują miliony monet, więc wzięłam ten papierek i schowałam, <coughs> i schowałam do kieszeni. No ale on mi dał go, pamiętam, gdzieś koło dwunastej yy, i słuchajcie, cały dzień mi pachniał. Cały dzień mi pachniał, ten zapach wyczuwałam, nie wiem, wiatr zawiał. Wróciliśmy do hotelu i no powyciągałam wszystkie rzeczy z kieszeni, akurat dawałam dżinsy do prania.
Boże, no cały czas ten papierek pachniał. Słuchajcie, i następnego dnia pobiegłam do, do jednego z centrum, z centrów handlowych, bo bałam się, że będę musiała wracać w te okolice tych pałaców, a to było, wiecie, troszeczkę dalej niż te centra handlowe. No i zobaczyłam, że w jednym z nich są te perfumy. Marka tych perfum to jest Daniel's Truth. Tu, tu ciężko zobaczyć, ale pokażę Wam piękne opakowanie. Zobaczcie, ja nawet to opakowanie przywiozłam z Korei. No zobaczcie, jak się mieni. Lubię takie ładne rzeczy. Właśnie jak się coś świeci, błyszczy, fajne. Sprawdzałam, tych perfum nie kupimy w Polsce. One są, jeśli dobrze pamiętam, ze Stanów Zjednoczonych. W Stanach Zjednoczonych spokojnie oczywiście kupimy. I z tego, co ten, też ten pan mówił, to we Francji, ale nie dam sobie odciąć yy, palca. W Korei Południowej i w Stanach Zjednoczonych kupimy na pewno te, te perfumy. Daniel's Truth. I tak, ja sobie... A i bardzo ważne jest to, że te perfumy są w formie olejku. Przynajmniej albo wszystkie, albo większość, ale no ja mam tylko w formie olejku i wtedy tam też tylko takie były właśnie. Ja mm, wszystkie jakie perfumy posiadam, to wiecie, takie tradycyjne, psikane, a ten jest właśnie w formie olejku. No i była taka gałka albo jeszcze taki plastikowy, długi dynks włożony. No i powiem wam, że ja nie umiem wam powiedzieć, jak to pachnie, ale to pachnie tak ciepło, tak kurczę, no pięknie. Patrz, no nie pamiętam tych nut zapachowych. Możecie sobie poczytać, jeśli was to interesuje. Zapach nazywa się Bomb Shalutch. Bomb Shalutch. Yy, to jest taki jakby leśny, ale taki ciepły, otulający was zapach i nie jest kwiatowy i nie jest też bardzo słodki. Jest taki właśnie idealny na jesień, zimę. Mega spoko. Yy, I drugi zapach, jaki sobie kupiłam, bo wiecie, nie wiem, kiedy znowu po, polecę do Korei Południowej, czy do Stanów zwłaszcza, yy, to kupiłam sobie oczywiście drugi. I ten drugi jest o zapachu, yy, muszę zobaczyć, tak właśnie wygląda pudełeczko. A, i ten drugi jest o zapachu Magnolia Hill, tak wygląda. Yy, tak, i tak jak Wam mówiłam, on ma taki długi dynks. O, widać? On ma taki właśnie długi dynks. Yy, I możecie go sobie zamienić na tą kulkę i albo w sumie tu jest kulka i ja wolałam właśnie mieć tą kulkę. Mm, tak, i ten zapach również jest piękny, jest bardziej kwiatowy właśnie. Naprawdę, jak ktoś właśnie lubi takie y, perfumy, które w końcu nie są bardzo słodkie i bardzo owocowe, bo ja z reguły właśnie takie mam, bardzo Wam polecam i naprawdę są trwałe. Patrzcie, jakie ładne opakowanie. Mhm.
Kochani, nie wiem, gdzie mam głowę, ale kompletnie zapomniałam nagrać Wam filmik na temat maseczek, jakie przywiozłam, także już szybciutko się poprawiam. Pierwszą maseczką, jaką przywiozłam i jest dla mnie maseczką numerem jeden, jest maska marki Abib Milk Accidit. Jest to maseczka z delikatnie kwaśnym pH. Ona pomaga przywrócić naturalną równowagę skórze. Jej głównym składnikiem jest róża jerychońska. Jest to roślina znana z tego, że potrafi przetrwać ekstremalne warunki suszy. W kosmetyce właśnie świetnie nawilża i regeneruje, także idealna dla skóry odwodnionej, wrażliwej. No, jest to po prostu moja ulubiona maseczka. Drugą maską jest maseczka marki Skinfood. Już widzieliście z tej marki właśnie płatki tonizujące. Maseczkę również uwielbiam. Jej kluczowym składnikiem jest beta-karoten i olej z marchwi. Jest po prostu bardzo bogata w antyoksydanty, świetnie łagodzi podrażnienia i nadaje takiego fajnego blasku. Obok widzicie maseczkę marki Mediheal, której kluczowym składnikiem jest pochodna wąkrotki azjatyckiej. Maseczka ma silne działanie łagodzące, regenerujące i wspomagające gojenie, idealna właśnie dla skóry wrażliwej. W Rossmannie widziałam je także z wersją z witaminą C, ceramidami, a także z wyciągiem z róży. Te maseczki natomiast kupiłam na wyspie Jeju. O tej wyspie chciałabym dla Was zrobić osobny odcinek, żeby móc Wam troszeczkę więcej poopowiadać. Jeżeli chodzi natomiast o same maski, ja z nich nie jestem w stu procentach zadowolona. Kupiłam je dlatego, bo nie widziałam ich nigdzie indziej oprócz tej wyspy. Maseczki są dosyć mocno zapachowe, to może przeszkadzać. Dodatkowo te płachty nie są aż tak mięciutkie, nie przylegają tak dobrze do twarzy. Ja nie jestem z nich w stu procentach zadowolona, zdecydowanie można kupić lepsze maski. Jeżeli kogoś zaciekawił ten filmik, bądź chcecie mi napisać w komentarzu, czy używacie już jakiejś z tych kosmetyków, z tej pielęgnacji, może Wam się coś sprawdziło, albo w drugą stronę, może Wam się coś nie sprawdziło, nie spodobało. Napiszcie mi w komentarzu, ja bardzo chętnie poczytam sobie wszystkie Wasze opinie, Wasze słowa. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć Wam!